Cześć! Witaj w kolejnym nagraniu. Od razu z góry przepraszam, bo zaniedbałem kanał na YouTubie. No nie ma co ukrywać, tych wideo w ostatnim czasie nie było praktycznie w ogóle. Ale dzisiaj wracam i dzisiaj wracam z kolejną praktyką opisywaną przez Chrisa Vossa w książce Negocjuj tak, jakby od tego zależało Twoje życie. Także zapraszam do świata dobrej sprzedaży. Chodź! Chriss Voss, negocjator. Negocjator, praktyk, człowiek, który na negocjacjach zjadł zęby, bo za każdym razem w jego negocjacjach na szali stało ludzkie życie. Opisuje w swojej książce bardzo wiele praktyk, które pokazują negocjacje od zupełnie innej strony i z zupełnie innej perspektywy niż te, które znamy na co dzień. I jednym z narzędzi, które opisuje w swojej książce, jest tak zwany mirroring. Mirroring, innymi słowy, naśladowanie, upodobnienie się. Do tej pory mogłeś to narzędzie znać jedynie jako narzędzie komunikacyjne polegające na dostosowaniu postawy ciała, sposobu mówienia, gestykulacji i innych rzeczy. Voss idzie dalej w mirroringu i twierdzi, że udany mirroring to wzięcie dwóch, trzech, czasami jednego, dwóch, trzech słów z wypowiedzi drugiej strony i zamknięcie je, a w zasadzie powtórzenie ich w formie pytania do klienta. Posłuchaj takiego oto przykładu. Wyobraźmy sobie, że klient mówi, wie pan co, no mamy obecnie w firmie w tej chwili trudną sytuację. Mirroring według Vossa to reakcja na zasadzie, wie pan, trudną sytuację? No tak, no wie pan, no dzieje się wiele złych rzeczy, no co będę panu dużo mówił. A, złych rzeczy, mówi pan. No tak, no wie pan, no ludzie nam odchodzą z firmy, mamy problemy kadrowe i tak dalej, i tak dalej. Ludzie wam odchodzą z firmy. No wie pan, no co tu dużo mówić, no sytuacja nie jest zbyt kolorowa. Oczywiście powtarzanie cały czas jednego, dwóch, trzech słów ze strony tych, które powiedział przed chwilą klient, no w którymś momencie może stać się męczące, dlatego trzeba to robić w sposób bardzo wyważony. Ale efektem mirroringu jest to, że ludzie rozwijają ten wątek, o który są pytani poprzez wzięcie tych dwóch, trzech słów z ich wypowiedzi i ujęcie ich w formie pytania. Prowadziłem w ten sposób rozmowy z klientami, dalej prowadzę w ten sposób rozmowy z klientami, rozmawiam też w ten sposób z moją żoną i to narzędzie ma jeden bardzo istotny plus. Osoba, która jest po drugiej stronie, czuje się naprawdę słuchana. A w dzisiejszych negocjacjach nie chodzi o to, kto jakie ma argumenty. Chodzi o to, kto jak słucha i kto ile zdobywa informacji. W tym kontekście mirroring jest bardzo przydatny. Polecam, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!